Wszystko mi się podobało. Mi się podobało wszystko.
Taki zachwyt u dzieci wzbudziła wizyta w mobilnym planetarium, które odwiedziło Jelenią Górę dzięki staraniom Zespołu Szkół Społecznych Społecznego Towarzystwa Oświatowego w Jeleniej Górze.
My się spotykamy niemal wszędzie w Polsce z pasjonatami astronomii, ale szeroka większość ma małą styczność, więc jeździmy po Polsce, popularyzując astronomię szeroko pojętą. Mówimy o tym, co można zobaczyć na niebie po prostu gołym okiem, jak się spojrzy wieczorem w niebo. Mówimy o tym też, co naukowcy wiedzą o kosmosie więcej, jakie mamy zdjęcia z teleskopów, z sond kosmicznych, więc mamy obraz, mamy taki program do latania po kosmosie całym i oglądania go z dowolnego punktu widzenia.
Tam było bardzo fajnie, podobno mówili, że tam będą różne planety, wielki wóz. Byliśmy na Marsie, Wenusu, na Słońcu.
A na słońcu no, pewnie gorąco było, co?
No.
Oprócz podróży na inne planety i gwiazdy, młodym międzygalaktycznym wędrowcom spodobało się coś jeszcze.
Jak ten kręcił się kosmos i tak się obracał.
Nie ma w Jeleniej Górze planetarium, więc mogliśmy się starać o planetarium mobilne, tak? Nie ma centrum naukowego, więc mogliśmy się starać o naukobus. A te doświadczenia na pewno wzbogacają nasze dzieci. Tylko na tym nam zależało, żeby po prostu stworzyć atrakcyjną, prorozwojową ofertę dla zarówno uczniów społecznej szkoły, jak i uczniów jeleniogórskich szkół i przedszkoli.
Społeczne Stowarzyszenie Oświatowe ma nadzieję, że współpraca z Centrum Nauki Kopernik będzie kontynuowana w przyszłych latach.